Jesteśmy już po naszym lunchu, który okazał się zaskakująco dobry.
Strzał w dziesiątkę.
Oczekiwaliśmy jedzenia w pudełku, a dostaliśmy świetną przystawkę, doskonale zrobione zebu, czyli mięsko i nawet deser. A jesteśmy w środku Parku Narodowego, jest to dwukrotnie zaskakujące. Ale my nie o tym. Chcieliśmy Wam powiedzieć o lemurach, ponieważ tutaj w tym miejscu piknikowym jest ich bardzo dużo. Przychodzą, trochę kradną, ale też jest tu drzewa, z których lubią owoce. Więc nagraliśmy pół godziny materiału i chcemy Wam trochę ich pokazać.
Pierwszy rodzaj lemura, który tutaj widzimy, jest to ring-tailed lemur, czyli przysłowiowy król Julian. Udało nam się przez przypadek nawet nagrać, jak król Julian dostrzegł jakieś tam jedzonko i potem się lekko bije z brązowym lemurem właśnie o swoje jedzonko.
Widzieliśmy też białego lemura.
Tak, biały lemur nazywa się tutaj oficjalny Vero sifaka. Jest on zagrożony, a przez lokalne osoby nazywany jest tańczącym lemurem.
Tak, tu już nie było więcej lemurów, ale lemury są to dość zwariowane zwierzęta. Między innymi jedzą owoce, których nikt inny nie je, bo są toksyczne. Ale przede wszystkim nam się nie udało tego zobaczyć, więc w komentarzu jest link do filmu z National Geographic, gdy lemury jedzą specjalne stonogi, millipede, czyli stonogi, które są toksyczne dla wszystkich innych zwierząt.
Millipede.
Natomiast lemurom
Bardzo one smakują. W skrócie te millipedy są dla nich toksyczne i narkotyczne.
narkotyczne.
I powodują wielkie ślinienie się u zwierząt, ale również to, że lemur wykorzystuje toksynę do wcierania w swoje futerko po to, żeby odstraszyć komary.
A jak pokazali to na filmie i powiedzieli, robi to w sposób zbyt entuzjastyczny
<laughs> Żeby nie uznać, że nie czerpie z tego przyjemności.
i strasznie się ślini, jest jak po ekstazji.
Dokładnie tak.
Więc takie zwariowane zwierzęta to są lemury, których jest tutaj ich niedużo, ale w tym parku, na tym pikniku widzieliśmy z 20.
Cudownie.
Czasami w podróży dzieją się rzeczy nieoczekiwane. I tak na przykład można cały dzień śledzić lemury, tylko po to, aby potem wracając już do domu na twojej drodze przebiegło ich większe stado niż mogliśmy sobie to wyobrazić. I przeżyjcie ten moment razem z nami, gdy te wszystkie lemury przechodzą metr od nas.
Monongelet tewat nasimakot iyot onina wanika mompuli mwa mutande not ukunabe bebena wat ndutu nyimba mulemat ebukimba mawot Ilena oye mona wabongo jita amunjami inyandolo ngwe ponba meset mona mende kata midongot bukatobe mebeno wat na mende kata wiyat na sibinje na imende no wala buku onyola ngoye.
How many are they?
Ilbosambo bwe pombo wana dalowina. Ilkinde walote kinde kindila boku mama.
Bolingo ya mama na mwana o moto akota te butu na moi mamele na kobunda o moboti aza misisa ye mwana nde fololo nyonso sala mpo na nga o mamele na bungang mamele na bungang.
Masuma pona bombe na dalowina. Imbana kunde kinto senga tomande ya mama.
Tam polecieli. Wszystkie.
Aby stała się zadość prawdzie, musimy Wam wyjaśnić coś w temacie lemurów. Więc widzieliście ujęcia, gdzie lemury były bardzo blisko, w zasadzie na wyciągnięcie ręki i te ujęcia wyglądały bardzo pięknie. Albo tam, gdzie skakały po drzewach i ciężko było nawet je zobaczyć czy nagrać.
I te dwie sytuacje mają bardzo duże rozróżnienie w praktyce. Tam, gdzie lemury są dokarmiane przez albo właścicieli lodży, albo przez to miejsce piknikowe, gdzie byliśmy, one są bardzo z człowiekiem zaprzyjaźnione, więc podchodzą bardzo blisko i szczerze mówiąc nie są do końca w naturze. Natomiast te ujęcia daleko są w parkach narodowych, gdzie tropiliśmy je, musieliśmy dosłownie biegać po krzakach, przeciskać się, żeby zobaczyć je gdzieś wysoko na konarach. A lemury ciągle nam uciekają. Skaczą po gałęziach, a my między krzakami. Więc taka jest prawda, to są te dwie sytuacje, jedna prawdziwa, druga trochę bardziej sztuczna.
Can do it.
Jesteśmy w parku Ranomafana, gdzie wybraliśmy się na parodniowy trekking. Ten park stał się znany wtedy, gdy w 1986 Patricia Wright, chyba z Uniwersytetu Stanforda, wybrała się na wyprawę, aby skolekcjonować i zewidencjonować w tych pięknych lasach tropikalnych zwierzęta. Ta wyprawa stała się znana wtedy, kiedy przypadkowo albo specjalnie odkryli nowy gatunek lemura, złotego lemura bambu, oraz ponownie odkryli drugi gatunek, którego już nie był jeszcze, nikt nie widział od dawna, czyli Greater Bamboo Lemur. W ramach tej wyprawy jeden 26-letni wtedy Emil był jej przewodnikiem i guide'em.
Yeah.
Paulince udało się znaleźć namiary do Emila na forach podróżniczych. On już nie jest normalnie przewodnikiem. Pracuje w centrum badawczym, które jest tu wybudowane przez uniwersytety ze Stanów Zjednoczonych. Chodzi po tych lasach, zbiera różne przykłady insektów i je kolekcjonuje dla badaczy. Więc przyjdźcie z nami i zobaczcie ten cudowny las. Mam nadzieję Wam pokazać trochę ciekawych informacji dotyczących drzew, które Emil nam przekazuje. Słuchajcie, cała grupa studentów z Stanów zatrzymała się, żeby poznać Emila. Jest tutaj gwiazdą w społeczności naukowców. Między innymi odkrył nową żabę tutaj, i która jest nazwana jego imieniem, oraz najmniejszego węża na świecie, który jest nazwany imieniem jego rodziny. A my sobie z nim spacerujemy po lesie i szukamy nowych lemurów.
Czy sobie wyobrażacie, ale to...
Mimo tego, że w lasach deszczowych Madagaskaru nie ma niebezpiecznych zwierząt, że to są wkurwiające. Myślę, że już z 10 pijawek obsiadło nas i wyssało naszą krew. Zobaczcie, jak wyglądają.
A teraz zapraszam na spacer po naszej Bush Kitchen w Ranomafanie. Co mamy? Ognisko z daszkiem. A
Cebulkę.
dzisiaj przygotowujemy tutaj poprawkę wegetariańską. Cebulka, marchewka, fasolka, trochę ziemniaczka i dużo, dużo zwykłej fasoli. Do tego pomidorki. Tutaj w tle potok. Będzie pięknie.
Jak tam życie w obozie?
Dobrze. Mamy właśnie suszarnię <laughs> przed solami.
W podróży zdarzają się takie dni jak teraz, gdzie nie wszystko idzie pomyślnie. I tak na przykład jest już zachód słońca, a my nadal jesteśmy jakieś 17 km od naszego celu. Co więcej, wygląda na to, że dalej nie jeździ żaden transport publiczny. Jakiś fragment spróbujemy przejść, ile się da, a dalej może poszukamy, może się znajdzie jedna osoba z samochodem, tuk-tukiem albo zebu-kartem, nie? Czyli wozem ciągniętym przez zebu. Kto wie? Generalnie naszym celem są tamte gdzieś góry. Tam gdzieś jest kemping o nazwie Camp Katta, skąd organizowane są piękne trekkingi, a także który oferuje możliwość wspinaczki po okolicznych górach. Trzymajcie za nas kciuki. C'est la vie. Bon chance.
Rozpoczęliśmy 16-kilometrowy marsz, ale mamy ze sobą Szczecha, więc bus do nas podjechał
Chyba nas zawiezie pod samą górę.
pod sam środek.
<laughs> Już jest ciemno.
Z uwagi na to, że większość miejsc, których odwiedzamy, dowiadujemy się wiele na temat roślin, a także ich znaczenia zarówno dla społeczności lub też użyteczności, postanowiliśmy się trochę dzisiaj nad tym też skupić. Pierwszym kwiatkiem do naszej dyspozycji dzisiaj jest tak zwany Xerophyta plant. Kwiat ten w porze suchej obumiera, ale nie do końca, ponieważ wystarczy nadejście pory deszczowej, a staje się on na powrót zielony. Przez lokalną społeczność uznawany jest również za kwiat dynamit, ponieważ podłożenie go na jakiś kamień i zapalenie podobno powoduje jakiegoś rodzaju wybuch. I w ten sposób część ludów tworzy sobie te jaskinki, które potem są użytkowane na potrzeby pogrzebowe. A tutaj na szlaku udało nam się znaleźć roślinę dynamit, czyli tak zwaną xerofitę, w całej swojej okazałości, gdyż skropioną już deszczem i zieloną. Przed nami mamy roślinkę z grupy akacji, która jest wrażliwa na dotyk. Zobaczcie tylko. A, zamyka się.
Lokalni wspinacze nie muszą kupować magnezji w sklepach, wystarczy im roślina o nazwie tetradenia. Gdy ją weźmiemy i potrzemy, wychodzi biały proszek, który można używać na dłoniach do wspinania. Tą roślinę o nazwie stopa słonia widzieliśmy już w parku Isalo i pokażemy Wam kawałek stamtąd, ponieważ widzieliśmy go i w młodym rozmiarze, i w starszym wiekiem. Ta roślina przede wszystkim jest również endemiczna dla Madagaskaru i dość wyjątkowa w wyglądzie. Roślina, którą tu widzicie, ma 25 lat. Nazywa się stopa słonia i rośnie do naprawdę dużych rozmiarów. A ten kwiatuszek ma 25. A ten tutaj ma już 100 lat.
Staruszek! A teraz chcielibyśmy pokazać Wam, jak wygląda jeden z kilku toksycznych roślin, które można znaleźć na ścieżce w okolicy. Co ciekawe, ludzie używają tych toksycznych roślin do łowienia ryb. A mianowicie robią z tego jakąś toksyczną miazgę, którą wrzucają do wody. I ta miazga sprawia, że część ryb po prostu Przysypia, jest śnięta i wypływa na powierzchnię i tym samym zbierają ją i <laughs> łapią pożywienie. Ciekawy rodzaj łowiectwa, ale sama roślina jest bardzo ładna. Gdybyście tak jak ja uważali na pochybel wszystkim komarom, to bylibyście przyjaciółmi z tą tutaj rośliną. Roślina ta nazywa się Geranium boom, Geranium boom. Jej liście, jak się je zmieli, tak mają bardzo pomarańczowy zapach i jest ona używana lokalnie jako środek odstraszający komary.
Gdybyście się zadawali z niewłaściwymi partnerami i przypadkowo złapali taką niewdzięczną chorobę jak syfilis, to natura ma na to odpowiedź. Jest tutaj roślina pomiędzy toksyczną, którą już widzieliście, która się nazywa tamatoza, czyli ucięte uszy, i służy jako roślina do leczenia tej właśnie niewdzięcznej choroby. Gdyby was złapała przysłowiowa egipska klątwa faraona, staliście uziemieni, to przydaje się psydia, czyli ta roślina, którą pijemy raz, dwa, trzy razy dziennie jako herbatę i przechodzi wkrótce. Więc warto, możemy mieć to w kieszeni. Ja sobie spakuję do plecaczka na przyszłość.
Ten oto krzaczek dla lokalnej ludności jest dosyć specjalny. Po pierwsze, jak się go złamie, w środku jest sok, który ma taki biały, który ma właściwości przeciwbólowe, więc korzystają z niego w przypadku bólu zęba na przykład. Po drugie, jak widać, w pewnym momencie kwiaty tej rośliny zamieniają się w coś takiego i oni wykorzystują to jako jałowy opatrunek.
Więc kwiat, przy którym jesteśmy, Madagaskara, w małej formie donicy możecie kojarzyć w Polsce, ale wiąże się z nim ciekawa historia, ponieważ dla nich, dla Madagaskarczyków, jest to odpowiednik naszej świątecznej choinki. Więc oni ją dekorują na święta Bożego Narodzenia i się przy niej bawią.
A w lesie tropikalnym deszczowym natknęliśmy się na dziki pieprz. Może nie ma teraz owoców, ale już Wam go pokazujemy.
Stoimy przed specjalnym drzewem dla lokalnej społeczności, ponieważ było źródłem ich utrzymania. Wycinali dół tego pnia i robili z niego doniczki. Tylko problem był taki, że z każdego takiego jednego pnia byli w stanie zrobić tylko jedną doniczkę, którą sprzedawali za pół dolara. A drzewo, które rosło bardzo długo, zostało ścięte.
Drzewo paprotkowe! Zobaczcie, jakie niesamowite, prymitywne drzewo. Żyło podobno jeszcze w czasach dinozaurów i wypuszcza owoce bezpośrednio na korze.
Spacerujemy sobie dzisiaj w tym rezerwacie i zaprzyjaźniliśmy się trochę z naszym przewodnikiem, więc dopytujemy go o pewne szczegóły, które normalnie byśmy się nie dowiedzieli. Między innymi ile można tutaj taki obcokrajowiec jak ja, za ile mógłby kupić ziemię. Na pewno nie jest to za łatwe, ale cena szokuje, ponieważ jest to około 500 zł za hektar. A zobaczcie tylko sami, jak to wygląda. A właściciel naszego ośrodka Camp Chaty, czyli całego pola kempingowego i bungalowów, miał dodatkowe wymagania, żeby mógł zbudować i kupić ten teren. Musiał zbudować szkołę i małą klinikę. <laughs> Popatrzcie, pani nazbierała szarańczy. Teraz odrywa jej te skrzydełka. Tam się ruszają i są gotowe do prażenia.
Uprażone są czerwone.
Uprażone są czerwone. Podróżowaliśmy już wieloma środkami transportu, autobusami, autostopem, na ciężarówce. A najbliższe 2 godziny do głównej drogi z tego końca świata jedziemy naszym motor taxi. Nasz kierowca zaprowadzi nas. Droga nie jest łatwa i będzie trwała 2 godziny. Zapakowaliśmy już nasz bagaż i ruszamy w trasę.
Wracamy do podróżowania środkami transportu publicznymi.
Na naszej trzyosobowej kanapie jest 6 osób.
Osób. Tu mamy pana. Dzień dobry. To jest dalej.
A to jest kierowca! I sobie tak jedziemy do Ihosy.
Do Ihosy.
Kay. Voilà. Ok, merci beaucoup.
Koniec Madagaskaru. Lecimy na lotnisko i to chyba starym Citroenem, ale takim, jakiego ja w życiu nie widziałam na oczy. Tak wygląda nasz. Cześć, Misia!